Dzień!
Dobry!
Dobrze! Witamy, moi drodzy, w kolejnym odcinku na tym pięknym kanale. Z nami jest oczywiście siostra.
Siemano!
Ty masz powiedzieć, że z nami brat do mnie. Dobra.
Ze mną jest brat Palion.
Siema. I z nami jest jeszcze kuzynka, która będzie czytać pytania, bo dzisiaj jest tak jakby tak kto i jest tak, siostra i brat. I na przykład y, sika więcej, y, to dajemy oczywiście siostra.
Siostra, brat.
Na tym to polega, to nie będzie takich pytań, ale to jest szybkie wytłumaczenie po prostu, nie? Dlatego, moi drodzy, chcecie następny odcinek, to jest no, pierwszy odcinek jest bardziej taki lightowy. Ym, przesiedzicie z nami, coś się o nas dowiecie oczywiście. Chcecie następne odcinki już coraz lepsze, no to dawajcie znać w komentarzach też ogólnie jakie, też mamy dużo pomysłów, ale dawajcie też jeszcze znać, jakie chcecie. Oraz zostawcie tutaj tysiąc łapek w górę, tysiąc łapek w górę na pierwszy odcinek będzie spoko. Oraz no, subskrybujcie kanał oczywiście, no lecimy po... Teraz już chyba dziesięć tysięcy subów jest, dlatego bardzo wam dziękuję oczywiście. Ale teraz no naszym celem jest oczywiście pięćdziesiąt, sto i tak dalej. No, z nami siostra, a siostra już jest, okej. Czytaj pytania!
Zaczynamy.
To mam pra, re, prawa góra, tak, tak, no.
Dobrze, uwaga, uwaga. Pierwsze pytanie. Kto częściej się śmieje?
No to jest oczywiste, nie? Ja, siostra! Siostra! Ty jaja robisz. Przecież, przecież to zawsze...
Ja ciągle się śmieję.
To zawsze na mnie mówią, że ciągle się śmieję, a nie na ciebie. No trochę przesadza, przesadza siostra, to jest...
No dobra, to dajmy tak.
Uwierzcie mi, no.
No dobra.
No ja nawet tak nie dam, bo ja tam...
Ale uważam jednak, że to.
No, już przesadam, no. No moim zdaniem to każdy ci powie, no.
No, każdy ci powie, że ja.
Nieważne. Nie, nieważne.
Dobrze.
Możesz, yy, następne.
Teraz z serii jedzenie. Kto więcej je?
No, to chyba oczywiste.
No ja, bo ja robię masę, znaczy teraz już nie robię masy, bo jest only YouTube, jestem, y, mam dietę teraz komputerowca, ale, ale ogólnie to ja.
No. Nie no, Paweł, ja no jest większy, nie? No to musi więcej wchłaniać jedzenia.
No, ja jestem biceps, <laughs> no, teraz to wiesz. No dobra, możesz następny, bo cringe. <laughs>
To kolejne, kto się zdrowiej odżywia?
No, no.
W sumie to ciężko, ale myślę, że tak.
Jak ciężko! Dobra, ostatnio może zjadłem sobie jakieś chipsy, ale tak to ja ten.
Średnio zdrowo, tak nie wiadomo co, jak odżywiamy. Nie mamy żadnej diety ani nic.
Ale jakąś złą reputację mi robisz. Dziewczynki, nie słuchajcie, jej nie słuchajcie.
Ale...
Ja, ja się dobrze odżywiam.
Jasne.
Głosujcie na mnie.
No nie, no ja uważam, że jednak nie mam. My...
To wy zagłosujcie.
Ale, ale i tak głosuj, głosujcie na mnie.
Nie wiem, no. Team siostra!
Tak. Nie, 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 nie. Znaczy, a bo ja mam dwa tak, no nie mam. Nieważne, dobra. Teraz ty.
Kolejne jeszcze jedno pytanie z serii e, jedzenie.
Jedzenie.
Kto jest grubszy?
No.
Tak, ee, siostra.
W sumie nie wiem. <laughs>
Znaczy my obydwa jesteśmy jakimiś, wiesz, chudzi, ale nie wiem.
Znaczy, ogółem było tak, że...
Ja bym tak dał. Teraz akurat dam tak.
Nie, ogółem jest tak, że wcześniej Paweł był chudy, bardzo był chudy. Teraz, yy, tak, uzbierał tam masę jakąś tam.
No, ja bym patykiem byłem. Zbierałem, no.
I w sumie No nie wiem, no na pewno Paweł więcej waży, bo wzrostowo, ale raczej jesteśmy...
No równo, równo. Ale równo, damy równo, niech będzie, niech będzie, niech, niech będzie.
No. Nie mamy żadnej jakiejś nadwagi ani nic chyba.
No jesteśmy i tak chudzi.
Kto więcej gada?
Jezus, no to jest...
Znaczy, to zależy gdzie. Za kamerą? Oczywiście, że Paweł.
Za kamerą, w szkole.
Ale, ale tak ogółem to ja raczej Paweł.
No ze znajomymi to podobnie, w szkole na pewno ja więcej.
No ty jesteś taki pewny, bo nawet ze sobą do szkoły nie chodzimy.
No ale...
No ale dobra, mogę tak dać.
Czemu ty dajesz non stop porówno? Co, nie chcesz, że, nie chcesz, żebym cię jak pobił potem po odcinku chyba.
Nie, nie chcę, żeby mi było przykro.
Brat versus siostra, pamiętaj, brat, only brat, pamiętajcie, hashtag brat, kto jest team siostra?
Nie no, ale...
O! Teraz w komentarzach zawsze wszyscy piszą y, hashtag y, team siostra i hashtag team brat, znaczy oczywiście hashtag team brat piszcie wszyscy, hashtag team brat, tak.
Albo hashtag team kuzynka.
O!
No to pewnie wszyscy teraz kuzynkę.
<laughs> Kto bardziej chciałby się porozumieć ze zwierzętami?
Ja z moim koteczkiem jestem jak bratnia dusza.
Nie.
He, brat, no.
On go tylko...
Siostra?
No ja.
Jak to, mojego koteczka to ja bardziej tulę i wszystko.
Bo ja mam na niego alergię.
No właśnie, no to, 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 no to, to jest oczywiste chyba pytanie, że ja bym chciał bardziej się porozumieć.
No to jakbym się mogła porozumiewać z kotami, to bym mu powiedziała, ej, mam alergię, nie mogę z tobą spać.
A co, a z żółwiami, jeżami i innymi zwierzętami też chcesz?
No? Wiesz, jak fajnie by było?
Niech ci będzie, ale ja z koteczkami, jakimiś pieskami, no. Niech ci będzie.
Kto więcej przebywa z ludźmi?
No ja. Nie, nie wiem w sumie teraz.
No kurde!
Znaczy zależy, bo ostatnio, ostatnio to dużo na kompie, ale dam bym równo.
No.
Ja daję równo, no ona sobie dała siostra, ale dam równo.
Nie, ja uważam, że jednak tak.
No, no dam równo.
To do tamtego pytania, kto jest,
Znaczy jeżeli ludzie się zaliczają do widzów, no to oczywiście ja, ale dobra.
kto jest bardziej marzycielski?
Jezus, na pewno tak.
Marzycielski? Co ja? Co ty? Przecież ty, jak ty marzycielski?
No! Boże, bo ja się nie dzielę z moimi marzeniami z tobą.
Marzycielska jakbyś.
Aha, bo ja swoje marzenie już powoli spełniam. A ty nie, <laughs> haha!
No ja, ja, ja.
A, wiesz, jeżeli, jeżeli chcesz marzenie swoje spełnić, to musisz dążyć do tego, a nie, że sobie siedzisz na dupie.
Ja jeszcze mam dużo czasu na to. No bo ja mam takie marzenia, że je trudno bardzo spełnić.
No, moje też trudno, tylko trzeba chcieć.
To są takie, no...
Trzeba chcieć, pamiętajcie teraz mowa motywacyjna. Ludzie, jeżeli chcecie, żeby spełniły się wasze marzenia, pamiętajcie, musicie dążyć do celu, nie zważać na innych,
Taka znudzona minką.
Nie możecie patrzeć na nikogo, jeżeli ktoś się z was śmieje, macie, miejcie to gdzieś. Musicie zawsze, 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 zawsze nie poddawać się, bo być sobą i dążyć do celu.
Nie poddawać się.
a wam się uda, spełnicie marzenia.
Tak.
Tyle koniec.
Następne!
Dobrze. Kto bardziej przypomina zwierzę?
No Ola jest takim szympansem, nie?
Nie no, Paweł. To jest taką małpką, no.
Ja? No to ty jesteś szympans, to ja małpą mogę być, ty jesteś...
Ale ty jesteś słodką małpką.
Ale dobra, to ty jesteś goryl w takim razie. Hashtag Team Brat!
Kto bardziej zwraca uwagę na wygląd?
W sensie?
Ale to chyba...
No na przykład, że bardziej dba o siebie, o swoją skórę, o włosy, coś takiego.
No to wydaje, znaczy porówno bym dał, bo dziewczyna jak dziewczyna się dba o siebie, ja też dbam o siebie, więc ja bym dał, dałbym porówno.
Znaczy... No, ale w sumie... No, zawsze tak jest. Jezus, mam brata. Tylko dlatego, że jestem dziewczyną po prostu.
No ale chodzi o takie, że są czasami tacy chłopcy, którzy bardziej zwracają uwagę na swoje włosy czy coś takiego niż normalnie dziewczyny, nie?
Nie, to ja aż tak y, niby mam teraz y, trochę pedalskie włosy, ale...
No.
Nie, nic z tych rzeczy, nic z tych rzeczy.
<laughs> Kto bardziej chciałby zwiedzić świat?
No Jezus, oczywiście.
Tak.
<laughs> Tak.
Tak. Nie, ja bym wolę, ja wolę sobie siedzieć i pracować, ja jestem taki
Nie, ja
To dlaczego dałeś brat?
pracocholik.
wolałabym...
Znaczy, ja mu lubię zwiedzać, ale wiem, że Ola chyba bardziej, tak mi się wydaje.
To dlaczego dałeś brat?
Nie, ja bardziej...
O, Siostra.
Nie, bo ogółem chodzi o to, że Paweł by mógł zostać w jednym miejscu, takim na przykład jak Los Angeles, a, a ja wolałabym zwiedzać, po prostu wszędzie być i wszystko zobaczyć.
No. No, ja bym tam został z... z youtuberkami.
Boże, Paweł.
No.
No, ja nie lubię zwiedzać, bo, bo, bo ciepło mi wtedy.
Nawet w zimę?
Nawet w zimę.
Kto bardziej lubi niespodzianki, na myślę pranki czy coś takiego?
Pranki?
Kto lubi bardziej niespodzianki?
Pranki, coś. No takie niespodzianki, pranki, coś takiego, no.
Ale nie prank, pranki to jest, że na przykład, wiesz, to jest, pranki są złe.
No bo to jest różnica w sumie niespodzianki a
Nie, nie, no
Takie
pranki.
niespodzianki, niespodzianki.
antypranki, coś takiego, nie?
No obydwaj, no to, to, to jest porówno.
No w sumie mi się wydaje, że dużo lubi ludzi też niespodzianki, nie? No to jest tak.
No, tak mi się wydaje.
Jeszcze jakby to fajne takie niespodzianki.
No, fajnie, fajne niespodzianki.
No.
Next!
Kto dłużej śpi?
No Ola.
Mi się wydaje, że tak.
Brat!
No.
To ty se śpisz teraz do dziesiątej, jedenastej, a ja już o siódmej zapitałem na kompa.
Bo ja odsypiam.
No.
Boże, właśnie na kompa.
Nie, bo ja...
Znaczy siostra, nie obota.
Nie, bo ja chodzę późno spać, a później teraz wstaję.
Późno, a o której idziesz?
Yy, ostatnio poszłam pierwsza, druga.
Ja tak zawsze chodzę spać.
No dobra, no to...
<laughs> No to więc ja, ja jestem winner.
No dobra.
Co?
Ale ja wolę się wyspać.
A, dobra, dobra.
Kto lepiej straszy?
No pewnie, że ja, no klaunem to ja byłem nieustraszony.
No dobra, ale to było z zaskoczenia, uważam. Ja nawet jeszcze...
No to chyba właśnie o to chodzi. Element zaskoczenia.
Dobra.
Pamiętajcie, team hashtag brat, hashtag brat, pamiętaj.
No.
Hashtag kuzynka.
Trzymaj się mnie, a zwyciężysz życie.
Kto lepiej tańczy?
No Boże, ale to jest oczywiste, przecież ja jestem taki dancer.
Jezus, nie, na pewno.
Zaprezentować ci.
Nie.
Coco Jumbo, ja, ja, je.
Zrobimy kiedyś bitwę taneczną.
Tak jest. O, bit zrobimy bitwę taneczną i oczywiście, że ja wygram, dlatego daję.
Super by było. Nie, ja uważam, że jednak nie.
Nie no dobra, no, no siostra, bo no ty na tańce chodzisz, no to wiesz, to, to się nie równa. Ale gdybyś nie chodziła na tańce, to ja bym tańcerzem był o wiele lepszym.
Kto jest sprytniejszy?
To jest co?
No ale... No dobra, spryt to ja mam wrodzony,
Sprytniejszy.
No to w sumie nie wiem.
pamiętaj, ja mam po tacie, po tacie spryt, tak. Po tacie. A nawet siostra da mi, po tacie, po tacie. Ola ma spryt po mamie, no to wiesz. To tata jest sprytniejszy, tata jest sprytniejszy, no.
Nie!
I teraz mama do domu
Jakby mama to widziała.
No ja jej pokażę to, ja jej to pokażę.
przyjeżdża.
No dawaj next.
Kto częściej zaczyna kłótnie?
O Jezus.
No Jezus, no dobra, to jest chyba... Nie no, nie rób se jaj, dobra, nie rób se jaj.
Dobra, ale... E, zacznijmy od tego, że w jakim momencie zaczyna się kłótnia.
Od tego momentu, że...
Kiedy Paweł wchodzi do twojego pokoju.
Nie, od tego momentu, że zawsze ty zazwyczaj... Ja zaczynam rzadko strasznie. A czy ty? Ty powodujesz kłótnię, a ja mam ją gdzieś zazwyczaj. No.
Nie, bo to jest tak, że ty mnie doprowadzasz do tej kłótni, do wkurzenia.
Bo ja ci nic nie robię. Ty jesteś, nie wiem...
Dobra, mogę powiedzieć tak, ale mam powody.
Często masz jakąś taką nerwicę czy coś.
No bo już nie da się wytrzymać z człowiekiem.
No.
Kto więcej przeklina?
Nie no, nie.
Boże, dzisiaj to, dzisiaj to potwierdziło. Dzisiaj to potwierdziło.
Nie, ale tak szczerze rzadko mi się zdarza, tylko po prostu dzisiaj mam taki jakiś dzień.
Rzadko to się zdarza. Wbijam jej do pokoju, zamiast normalnie powiedzieć tańczę se z miotłą w niej, u niej w pokoju i nagle A przyklnęła na mnie, a ja się wystraszyłem i uciekłem.
Nie, ale naprawdę.
Wygrałem.
Nie, ja nadal uważam, że jak ja słyszałam jego krzyki w pokoju, kiedy gra i po prostu
A ja nadal uważam siostra. Ale to są emocje, to się nie liczy.
w grze są większe emocje niż w prawdziwym życiu.
W grze, jakbyś grała w gry, to byś wiedziała.
Ja nigdy nie grałam w grę.
A, komputerowcy, wiecie, o co chodzi, nie?
Boże.
Kto więcej kombinuje? No jaha.
Ja często kombinuję, ale te kombinacje wychodzą na prostą i wygrywam życie wtedy.
Po prostu udaje, że jest głupi, a tak naprawdę przez to zdobywa to, co chce.
Jest jeszcze głupszy.
Eee.
Kto jest lepszym kucharzem? Gotuje.
Boże, oczywiście, kurczak z ryżem, moja pasja. Moją pasją kurczak z ryżem, jajecznica, płatki z mlekiem robię najlepsze w mieście, pamiętajcie.
Uważam, że...
Bo ja, no.
Uważam, że my nie jesteśmy jacyś super wyszkolonymi kucharzami.
Że ty co? Ja robię więcej dań niż ty.
A naleśniki to co?
Też umiem zrobić naleśniki.
Jakoś nie widziałam się, żebyś kiedykolwiek robił naleśniki.
Bo nie, sam se robiłem raz, jak byłem w domu. I ci... Nieważne, ale to akurat jestem tego pewny, że jestem lepszym.
Nie, ja uważam, że we dwójkę.
Po to oczywiście po tacie, ta...
Dobrze, uwaga, ostatnie, najbardziej hardkorowe. Uwaga, uwaga, kto ma więcej chłopaków? Kto miał więcej chłopaków?
Mm, na równo.
No, w sumie racja. <laughs>
Nie no, na równo.
Tak bym dała.
Czemu ja? <laughs> Że miałem chłopaka, wiesz, to, to, że mam jakieś pedalskie włosy, to nie znaczy, że miałem chłopaka już. Te włosy mam dopiero tydzień.
Nie, no dobra, nie no. E, no, uważam, że tak.
No bo Ola nie miała chłopaka.
Nie no, ja nie, ja miałam jednego i Paweł też miał jednego, jesteśmy kwita. <laughs>
Ja miałem... Co? Że chyba, chyba, że mój chłopak to jest kot.
Nie no.
On też jest mężczyzną.
Nie no, taka prawda, że nie miałam i Paweł też nie miał, więc w sumie porówna.
Nie no. No, dlatego porówno. Już mnie tutaj te dziewczynki. Ja jestem...
Dziewczynki.
Ja dziewczynki lubię.
Dziewczynki, call me. <laughs>
Dziewczynki lubię.
O nie.
Ja lubię e, dziewczynki.
Nie.
Kto by chętniej został wegetarianinem?
Ola.
Mi się wydaje, że ja byłam ba- bardziej zdolna. Już czasami się nad tym zastanawiałam tak szczerze.
Nie dałbym... Nie dałbym rada bez kurczaka z ryżem.
Ja bym dała radę, ale bym musiała mieć kogoś, kto by, nie wiem.
Moje życie nie ma sensu.
Było z tobą, może tak.
Tak, bym dała radę, ale samemu na przykład sobie wszystko przygotowywać, a wszyscy wokół mnie by jedli co innego, no to raczej...
Dziękujemy, kuzynko, za pytania. Dzie dzie dziękuję.
Dziękuję.
Trzymaj się. My dziękujemy oczywiście, tak, łapeczkę w górę, tak, subskrypcja, tak, na kanale musi być.
A ja mam nie.
No nie pokazuj widzom tak, bo się jeszcze ten... No dlatego pamiętajcie, by subskrybować kanał, zostawiać łapkę do góry. Tysiąc lajków myślę, że na luzie wbijecie. Pamiętajcie, by wbijać na Instagramy nasze tutaj, no. Ola się musi ogarnąć, nie może być leniem.
Właśnie, niedługo.
Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, by zostać z nami na dłużej, bo będzie więcej śmiesznych filmów. Oraz będzie coraz lepiej, lepiej, lepiej.
Pamiętajcie, Team Kuzynka.
No, Team Kuzynka już lepiej niż Team Siostra. Ale Team Brat oczywiście najlepszy.
Team siostra.
Dziękujemy za oglądanie, trzymajcie się.
Kuzynka.
Serduszka wy tam, proszę.
Nie, hashtag Team Brat przy tym serce. Trzymajcie się, cześć, żegnam!